Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Matecc, a ja witam was w pierwszym odcinku na moim kanale z Farminga 2017 na typowej polskiej wsi V.3.1. Tutaj jak widzicie mam gospodarstwo. Myślę, że nie będę robił prowadzenia po gospodarstwie, bo tu większość maszyn jest wystawionych, jeszcze jest bizon w garażu, tutaj Ursus, jak widzicie, Ursus C330 jest jeszcze. A my sobie dzisiaj polecimy z nawozami, przepraszam, z nawozami, z kultywatorowaniem. Będziemy sobie tutaj kultywatorować, jak widzicie, soję. Zasiałem ją sobie za wcześnie, bo było też trochę takich niepotrzebnych przeprowadzek. Tutaj z gospodarskiej Brączka na gospodarstwo Mafisolec, a więc też tak to wyszło. No i sobie polecimy. Widzimy sobie z zewnątrz troszeczkę. I w kolejnym odcineczku myślę, że będą nawozy prawdopodobnie. I będą dwa odcinki z nawozów, jeżeli się uda. <clears throat> I będą... No potem będą siewy, prawda? Będą, myślę, że też dwa odcinki. No i potem wiadomo, żniwa. <clears throat> Jeżeli udałoby mi się wgrać teraz zimę, to mógłbym sobie coś poodśnieżać, tak w sumie. Zobaczę. Możecie pisać w komentarzach, jak grać, bo ja nie orientuję się za bardzo w tej zimie, że tak powiem. Bo tak jak mówię, że zima to... Co ja rozkminiłem? Muszę sobie naprostować. Dobra, teraz będzie. <clears throat> Nie, mam zamiar się uczyć, że tak powiem, tworzyć mody do map, czy jakieś mapy zacząć przerabiać, bo najwyższy czas, czasem coś potrzeba, no i na szybko bym sobie coś skombinował. No i myślę, że trzeba Ariksonowi podziękować. No, super mapka, naprawdę. Miałem problemy, bo tam trzeba było do otwierania drzwi czy też bram wgrać specjalnego moda, którego ja nie miałem. No i właśnie, bo tak jakbym pierwsza wyszła beta, na której też grałem chwilę. No i <clears throat> teraz Arikson wydał niedawno, kilka dni temu, tą już normalną wersję.
No i tu jest bardzo fajnie, super gitara. Jak się uda, będę chciał też odcinki z multiplayera, dlatego że <clears throat> no tak samemu to już szczerze powiedziawszy mi się trochę to nudzi, a z kimś bym sobie chętnie pograł. Jeszcze jak nam starczy czasu, to faktycznie może zrobię to oprowadzenie krótkie po gospodarstwie, zobaczę. <clears throat> No dopiero 3 minuty to. <clears throat> I tak jak mówię, na następnym odcinku sobie z nawozami polecimy. To będzie prawdopodobnie, że Ursus C385 albo 30 wezmę, zobaczę. No i też powinno być zbieranie siana i zbieranie słomy samozbierającą, przyczepą samozbierającą, jak ją pobiorę albo skombinuję skąd. Będę musiał jej gdzieś poszukać. Bo tu jest troszkę, chyba nawet nie patrzyłem, czy jest. Ona jest dość duża chyba, ale też droga strasznie jest, bo 27 tysięcy to. <clears throat> Właśnie ciekawi mnie, jak na tej mapie działają te krowy, czy one tam się normalnie daje jeść, bo nawet nie wiem, muszę popatrzeć na odcinki Mafii Solec albo Brączka, albo Ariksona się zapytać. <clears throat> No i prawdopodobnie będzie jeszcze jedna lub dwie serie, jeżeli się uda. To Bolusia V7.1 bodajże. Będzie Bolusiowo tak V7.1. To beta chyba jest, bo jeszcze nie ma wydanej tej normalnej wersji. Albo będzie, no będzie na normalnej mapie to będzie, nie wiem już jak ona się nazywała. No to będzie w każdym razie ta podstawowa mapy, którąś wybiorę. Na pewno nie sosnówkę, tą drugą. Nie sosnówkę, tylko tą drugą. Nie wiem, jak ona się tam zwie nawet. No to albo z tego, albo z tego będzie. Jak będzie oglądalność większa, no to jeszcze zmienię coś. Na przykład dodam inne, ale typowa będzie na pewno. <clears throat> Tu mi się tak super gra, że naprawdę. Jeszcze coś tam lubelska czy lubuska i jeszcze polska wieś chyba. To też bym sobie chciał wypróbować, zobacz. Bo też nie chcę tych serii tak nabrać, bo nie, czasem ktoś woli tak jedną serię, No zobaczymy przede wszystkim. Wiadomo, że nie liczę na to, że po pierwszym filmiku będę miał <laughs> nie wiadomo ile subskrypcji, nie wiem, 100 czy ileś tam. Jakby tak pomału wzrastał, wiadomo, że ja mówię, że do końca tego roku, bo jest dzisiaj jest 26 grudzień, jak jest do końca, żeby było 50 subskrypcji, to będę się naprawdę mega, mega cieszył. No i będę też te filmiki udostępniał pod kanałami tam, filmami Mafisolec, Brączka, żeby rosło tak popularność kanału. No i w komentarzach możecie proponować, jaki mam dać zdjęcie główne kanału. Tak już ustawię. Miałem sobie dzisiaj coś lecieć na kolendę, pokolędować, ale jakoś tak się nie udało. No i w domu zostałem, to sobie myślę, nagram coś. Teraz. No i sobie w środku troszeczkę pojeździmy. Trzeba go będzie umyć, bo jest brudny strasznie. Nawet kaszara chyba nie postawiłem jeszcze. Nie dobrze. <clears throat> Dobra, będziemy na to patrzeć. No jest około 7 minut. A więc przejedziemy sobie, żebyśmy... Także myślę, że ze 2 minuty na oprowadzenie po gospodarstwie byłoby mi potrzebne. Teraz jest 8 minut, to jakoś może damy radę.
No, skończymy sobie, bo oprowadzenia to już raczej bym nie zrobił. Zejdziemy sobie na gospę. Jeszcze sobie to maknimy i lecimy na gospodarstwo. No, jeszcze. <clears throat> No, to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.